Słuchaj, jako że Beata i dyrektor się ostatnio pokłócili,
Wiesz, ja tam do Beaty nic nie mam, ale...
a ja mam
Co takiego?
prezent. Nie mogę patrzeć, jak ona chodzi taka smutna.
Grażyna, ale to jest sól do kąpieli, a ona nie ma wanny.
Ale dyrektor ma, będzie miała pretekst, żeby go odwiedzić.
Grażyno!
Jak wino uderzysz do głowy.
Ale skoro są pokłóceni, to po co jej żel pod prysznic?
Wiesz, skoro ostatnio są pokłóceni, poza tym tu ma jeszcze olejek do ciała.
Grażyna, jak to pachnie, to jest jakby luksusowe.
To jest moja kochana najnowsza linia kosmetyków od Naturalne Atelier.
Bright Winter, przecież jak ona tego użyje...
To będzie ją czuć na całym korytarzu.
Dzięki temu dyrektor będzie wiedział, kiedy ona jest w szkole.
No wiesz, skoro już razem nie przyjeżdżają do szkoły.
Grażyna, ty jesteś genialna.
Genialne to są te kosmetyki, zapach, pielęgnacja i relaks, taki trzy w jednym.
Nie no, Beata będzie zachwycona.
Wiesz, no mam nadzieję, że to weźmie.
Weźmie, weźmie, ona i dyrektor sobie w tym roku nic nie dają.
Naprawdę?
No, nie dalej jak wczoraj zarzekała się, że nigdy więcej mu nie da.